Siemaneczko widzowie, w wielkim przeglądu rynku. Ja już jestem z powrotem w Polsce, więc można sobie nagrywać. Jestem trochę zmęczony, bo ledwo co wróciłem z podróży, tak w sumie trochę dziwne, wiecie. Przed chwilą wakacje, niby wypoczynek i powrót, to powinien być wypoczęty. No ale jest 6:37, długa podróż dosyć była, ale stwierdziłem, że dobra, nagram to, potem się prześpię po prostu najwyżej. Przegląd rynku. Generalnie nie obserwowałem zbytnio, co się dzieje na rynku Steam przez ten czas, lecz wiem, że po prostu Paryż dalej jest w grze. No tak, tak jest. Nie warto po prostu ufać w info Valve po prostu o promocjach i tak dalej, końcu tych promocji. I tak swoją drogą to fajny ten Source 2 w te wakacje, nie? To też <laughs> spoko sprawa. No ale dobra. Przejdziemy do sobie zaraz odcineczka. Jeszcze tylko tak przypominam na wstępie, że teraz jutro będę wszystkie skiny rozdawał z giveawayów w Keydropie, będzie na moim Discordzie z każdym doładowaniem i tak dalej. To dużo rozdań będę robić jutro i wam wysyłać, bo teraz też nie mam już na to siły. No i szybki sponsor odcineczka, jakim jest oczywiście tutaj strona SkinsMonkey, strona do wymieniania skórek. Jeżeli chcecie wymienić swoje skiny, to zapraszam, bo to najlepsza platforma według mnie aktualnie. Link do strony macie w opisie. Strona oferuje darmowe $5 z kodem ELzard przy wymianie. I do tego strona wam nie wliczy naklejek, przez co możecie znaleźć na stronce dużo jakichś ładnych i ciekawych tutaj krawcików, poszukać sobie i potem je posprzedawać drożej na rynku Steam, a troszkę tego znaleźć sobie można. No i z doładowaniem, jak wpiszecie sobie mój kodzik, to macie 35% bonusu i przy doładowaniu przez $100 dostajecie $35 za free, czyli dobra opcja na doładowanie sobie pieniążków na Steama jeszcze. Dobra, możemy przejść do rynku. Taki przeglądzik walniemy sobie i będę obserwować sam, co się dzieje, bo nie wiem. Skrzynia załamania. Czy coś się tutaj działo? Tydzień. Klasycznie widzę. To jakieś niższe spadki, ale głównie to samo, czyli wiadomo, taka te wahanie od 2,50 do prawie 2, prawie 80. No i teraz ta cena stoi chyba na takiej praktycznie samej, jak wyjeżdżałem, więc nic ciekawego tu się nie stało. Te skrzynki coś dopiero ruszą, jak coś wywali z dropu. Teraz to nie widzę, żeby coś miało pójść do przodu albo w tą lub w tą. To też skrzynia to dwójka, bo podobnie kosztowała, nie? Też 3,60 jakoś tak. Więc mi się wydaje, że tutaj tych zmian dużych nie ma. No dokładnie, są to podobne ceny. Czyli na skrzyniach w sumie z tego co widzę, to nic się tutaj raczej ciekawego takiego nie zadziało. Może z jakimiś tam lekkimi wzrostami o 10-15 groszy, ale nie jest to jakieś super no, ważne info. Dobra, pokażcie mi tutaj Paryż. Co się tutaj działo? No, był tutaj widoczny spadek, jak widzimy. Po moim wyjeździe zaraz tutaj cały czas ten Paryż spadał. Lekko odbił. Ciekawe, czym to było spowodowane, że taka odbitka.
I powoli znów sobie spada. No i tak jak wam tutaj mówiłem wcześniej, jak Paryż sobie wysoko pikował, że warto sprzedawać, to dobre według mnie to było info i dobry moment na sprzedaż. Teraz pewnie trochę będzie spadać i będzie teraz mniej kosztować. Tutaj też trochę, nie no, w sumie też ta górka jest, widzę, że ładnie odbił ten Paryż. 65 zł, tutaj jest 57. Naprawdę duży wzrost. Teraz trochę tutaj na Furii na przykład wraca, a na Mouse dalej spada, to ciekawe. No dobra, tak to wygląda, okej. No to Paryż tak raczej po tych głównych naklejkach jak się patrzy, bo tak najwięcej to pokazuje wszystko, jak to się prezentuje. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze, jak kapsuły z Antwerpu mnie interesują, jak wyglądają. Czy na kapsułach z Antwerpu coś ciekawego zadziało? 6,30. One podobnie właśnie stały też. Też taka cisza, teraz cisza, ale czy ta cisza musi być? No musi być. Dlaczego? Bo CS nic nie wprowadza aktualnie. I tak jak mieliśmy mieć teraz wielkie boom na wakacje, Sorsik dwójka, Paryż powinien być usunięty, no to wiecie, to jest strasznie duże zamieszanie. Pewnie jakaś skrzynia by wypadła z dropu, no by wleciała, to nic. Kompletnie zero. Zero rzeczy zostało dodanych i przez ten fakt właśnie też jest to oddziałuje na rynek, że jest taka nuda. Wszystko stoi, może leciutko rośnie, coś nie tylko spada i tak to będzie teraz wyglądać, póki coś nie dodadzą ciekawego lub coś się nie stanie mocniejszego, bo no co, no rynek nie ma na co oddziaływać, skoro nic się na nim nie dzieje tak naprawdę, no nie? I w ogóle też swoją drogą kandydaci moim zdaniem są lepsi od pretendentów. O, oczywiście w mojej opinii pod inwestycje. Jakoś bardziej mnie to przekonuje, jak patrzę na naklejki i wydają mi się bardziej perspektywiczne, że w przyszłości, że to ma jakąś szansę większą wypalić. Ale tak jest Sztokholm tak samo. Sztokholm tak samo się trzyma, co my jeszcze możemy spojrzeć sobie. No Rio mi pokaż, jak to wygląda przed Nation. Mogę przez Nation po prostu holo, ale dobra, wpiszę tak. 61, 58, też podobnie chyba jakoś to kosztowało, no dokładnie. Wszystko takich chociaż troszkę podrosło, czy mi się wydaje? Chyba mi się trochę wydaje. No, tak mi się trochę wydaje, tak jak myślałem. No to wszystko tak stoi, powiem wam, że jest zastój na rynku. Jest zastojek. I w ogóle swoją drogą też poskupowały mi się te dżunglowe paskowane. Jakieś naklejki speedrunowałem na sprzedaż. W sumie to już dlatego, że w magazynach to nie miałem miejsca, nie chciało mi się dalej ich wsadzać. Wszystkie magazyny zapchane. Dżunglowy paskowany mi się skupił, też a propos. Więc ciekawe, tutaj wygasnęły też mi oferty, ale też mi się skupiły dżunglowego. No i teraz będę musiał wszystko powystawiać razy dwa, te wygaśnięte i te skupione, więc troszkę tego jest. Dobra, coś jeszcze ciekawego powiedzcie mi mamy. Mamy jeszcze RMR, bym sprawdził, jak się prezentuje. Co tutaj się działo na tym RMR-ze? Może tutaj. No i tutaj już widzę coś ciekawszego. Kandydaci mocno od legend są odstrzeleni. Okej, zobaczmy, jak to się tutaj prezentuje. Kandydaci, aha, bo to wtedy jak mieli ten wzrościk tutaj, co był, bo tydzień, sprzed tygodnia. Zobaczę już coś. O, tu też patrzcie, jaki podskok był. Znaczy wy to pewnie już wiecie. No ja totalnie nie widziałem tego. Jakiś wzrost był mocny, dosyć mocny wzrost proporcjonalnie do ceny. I sobie leci, nie no? Powiem tak, mam troszkę tych RMR-ów, spoko, niech sobie rosną. Znaczy to troszkę, wiecie, to nie jest w ilościach po 400. Tak drobno naprawdę mam ich, ale coś tam jest.
Okej, a ci, no to tutaj się nic nie dzieje, akurat tutaj nawet spadek bardziej cen względem do czasu, jak ja byłem, niż podwyżka. No właśnie, te nasze kapsuły niczym nie zadziwiły, ale pozytywnie tutaj widzę, że kandydaci wpłynęli. No to spoko. No to tyle chyba, taki szybki przeglądzik, co się dzieje, co i jak. Ja jeszcze też ledwo funkcjonuję, więc jak jakieś słyszeliście w moim głosie jakieś błędy, czy jakieś mocno takie lagi, to sorry. To dzisiaj tak tylko. I co, życzę miłego dzionka, zostawcie suba, łapkę w górę, pamiętajcie, SkinsMonkey, Cox i co, cześć, cześć.